Książki, łóżko, rozmowy, jedzenie i wygłupy. Nachalna promocja czytelnictwa tylko w Barłogu Literackim.
Barłóg Literacki, który powrócił w domowe pielesze do kotów, poduszek i generalnego chaosu, którego żeście się domagali, więc proszę, jest, wróciłyśmy i jeszcze z gościem od razu w pakiecie, żeby już w ogóle było najpiękniej i najmilej na świecie.
Tak. Proszę bardzo.
Naszą gościnią dzisiaj jest Salcia Hałas, której e, książkę, a właściwie poemat przewlekły o końcu świata pod tytułem Potop będziemy dzisiaj omawiać. Salcię możecie znać z książki Pieczeń dla Amfy, która e, została uhonorowana Nagrodą Literacką Gdynia. I też Gdynia jest nadal bardzo ważnym tematem, tak jak w pierwszej książce, e, również w tej książce drugiej, e, a konkretnie ta część Gdyni, która nazywa się Pekin.
Tak.
I wydaje mi się, że warto by było powiedzieć kilka słów o tej dzielnicy, bo może nie wszyscy wiedzą, co to za skarb. Ja zakochałam się w Pekinie i uznałam go za polskie Coney Island, które trzeba tak samo ocalić jak tę dzielnicę Nowego Jorku, którego, którą ukochałam, bo Pekin teraz może zostać, jak to ładnie ujęłaś w swojej książce, zlikwidowany przez rewitalizację.
To znaczy on już jest likwidowany przez rewitalizację.
To opowiedz, o co chodzi?
Dzień, dzień dobry.
Dzień dobry.
Teraz będę mówiła o Pekinie. <laughs>
To się dzieje już. W tym momencie już dzielnica jest ogrodzona takim płotem, jak to jest grodzony, kiedy zaczyna się budowa. I buldożery już jeżdżą, jeżdżą, pomimo że jeszcze część ludzi w dalszym ciągu tam mieszka.
Okej, ale nie chcą się wyprowadzić? Czy jeszcze nie dostali nakazu eksmisji, czy jak to działa?
Nakaz eksmisji dostali już wielokrotnie, natomiast część z nich czeka na rozwiązanie swoich spraw, bo na przykład czekają na sprawę wyjaśnienia w apelacji o zasiedzenie.
Jasne.
Czekają też, bo tam działa taki program ze strony Urzędu Miasta, który pomaga, powiedzmy, ludziom z Pekinu i to też są jakieś procedury, czekanie na odpowiedź.
Mhm. Tak. Mhm.
Codziennie tam stamtąd ktoś ubywa, natomiast w dalszym ciągu jeszcze mieszkają tam ludzie, a obok toczą się prace rozbiórkowe.
A co tam ma być? Tam ma być jakiś piękny, wysoki apartamentowiec z widokiem na morze?
Oczywiście, że tak.
Cudownie, tego jeszcze nie było. <laughs> Jakie to oryginalne.
A to przecież jest miejsce szalenie mm, interesujące, jeśli chodzi o historię, tożsamość, prawda?
Tak, to jest jedna z najstarszych dzielnic Gdyni, podobnie jak Meksyk i y, Oksywie.
No właśnie.
To, to było miejsce, w których w latach trzydziestych, kiedy Gdynia się zaczynała, ludzie zaczynali się osiedlać.
Tak. No właśnie. Wydaje mi się, że to jest jakiś taki rodzaj, no nie wiem, ruchu, powiedziałabym, ku unifikacji i pieniądzom i jakimś takiemu dziwnie pojmowanemu pojęciu piękna, także właśnie to piękny jest nowy blok, który spogląda na morze, a, a nie są piękne życia ludzi, którzy nadal mają małe ogródki, płotki, tak, niskie domki.
Tak.
No bieda, wiadomo, jest problemem do rozwiązania, ale czy rzeczywiście rozwiązuje się ten problem, każąc ludziom się <laughs> wynosić?
To znaczy tam teren, teren Pekinu, wzgórza Orlicz Dreszera zwanego Pekinem, jest terenem prywatnym.
Tak. Mhm.
Natomiast jest to prywatność rozumiana w taki sposób, że po latach pojawili się potomkowie spadkobierców,
Mm.
Tak.
którzy zażądali zwrotu, no i ten zwrot otrzymali.
Jasne. Mhm.
Więc i część ludzi, którzy tam mieszkali, miała nadania od miasta, na przykład z lat pięćdziesiątych.
Tak.
Część ludzi w bardzo skomplikowany sposób nabyła prawa własności, które potem okazało się, no, okazało się być to po prostu oszustwem.
Tak.
Także co tam, co rodzina, to inna historia. No a część ludzi rzeczywiście nie, nie miała tam do, te, do, do zajmowanego lokalu żadnych praw, no i ci wyprowadzili się oczywiście najwcześniej.
Tak. Tak. No jasne. Ale powiedz, jak, jak ty się tym przejęłaś, bo ta książka generalnie o tytule Potop opowiada o końcu tego małego świata, o końcu Pekinu, a jednocześnie jakby ten koniec tej, tej, tego małego kosmosu jest jakby zapowiedzią, czy też można powiedzieć takim pars pro toto w ogóle jakiegoś takiego końca pewnego świata, który się zbliża.
Mm.
I mam wrażenie, też jest taką opowieścią o czasach, w których żyjemy, w których są trochę, jakby Olga Drenda powiedziała, duchologiczne znowu, tak? Czyli takie na granicy, że coś już się kończy, jakiś świat się wyczerpuje, boimy się tego końca naszej planety, który jest nam obwieszczany, że nadciągnie za dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat, bo roztapiają się lody, bo wzrasta temperatura, bo giną zwierzęta.
I wszyscy zginiemy.
I yy, tak, jest to taki świat dekadencki, strasznie melancholijny i taki jest...
Mm.
Yy, Taki jest też ten poemat, który piszesz, o ludziach, którzy usiłują sobie radzić z tym końcem ich małego świata, ale też z tym lękiem zwyczajnym, co to będzie w ogóle z nami wszystkimi. I zastanawiałam się, jak się ta twoja książka w twojej głowie zaczęła. Czy z tego przejęcia losem tego małego kosmosu Pekinu, który z jakiegoś powodu może jest ci bliski, może nam o tym powiesz, czy w ogóle z takiego poczucia, że dużo się rzeczy dookoła kończy yy, i jeszcze to.
No to były te dwie rzeczy naraz.
Mhm.
To, że coś dzieje się w przyrodzie, to widzę patrząc jak pani Halina Pigułowa wprost rzeczy same. Bo jestem ogrodniczką i patrzenie w niebo to
Aha, jasne.
Ważny element.
ważny, tak, wa, wa, ważny element życia i uczestniczenie w przyrodzie też jest ważnym elementem życia, no bo siłą, siłą rzeczy.
Tak, oczywiście.
A jeżeli chodzi o Pekin, to, to jest moja dzielnica.
Mhm.
To ja tam chodziłam na spacery z psem i to chodziłam jeszcze da, dawno, dawno temu, no mieszkam tam od dwudziestu lat, kiedy jeszcze nie było żadnych zwiastunów nadchodzącego końca. I te dwie rzeczy Jakoś mi się tak ze sobą połączyły. A do tego, do tego doszły jeszcze warsztaty scenariuszowe, bo mm, książka jest w pewien sposób rozwinięciem sztuki, która, jednoaktówki takiej krótkiej, która powstała z opowieści mieszkańców i była wystawiona w dzielnicy przez Teatr Gdynia Główna.
Aha. Aha. Tak. Jasne. Czyli stąd też ta, ta, ta ciekawa forma poematu prozą?
Poniekąd stąd, a poniekąd z tego, że to jest bardzo muzyczne i siłą rzeczy tak się samo narzuciło.
Mhm. No ja też mam wrażenie, że wieszczenie w ogóle wymaga takiej formy, tak? Że jak jest wiedzący, wiedząca pytia, no nie wiem, czy, czy, czy generalnie jakiś taki rodzaj powagi w, w przedstawieniu, no to ten poemat prozą jakoś się tak narzuca i w ogóle liryka się narzuca.
No, tak jakoś tak mi tu coś bardziej lirycznego pasowało, ale to jest wciąż proza.
To prawda, to jest proza.
Już tylko chciałam nadmienić
I ta
E,
nieśmiało.
proza, która jest poniekąd takim no, wielogłosem, chociaż ty jako wieszczka jesteś też medium, przez które przechodzą głosy ludzi, o których wspomniałaś wcześniej.
tak.
Co oni mówią o tym, co dzieje się teraz w ich okolicy?
Oni to przede wszystkim jak w tym momencie już mało kto tam cokolwiek mówi, bo yy, zrobiliśmy w teatrze pierwsze czytanie w listopadzie.
Hmm.
Zrobiliśmy je dlatego, że obawiałam się, że wiosną już po prostu nie będzie kogo zaprosić i obawiałam się słusznie, bo tamtejsza społeczność już się rozeszła, rozpłynęła.
Hmm. Hmm.
Mam kontakt y, z dwoma osobami. Kiedy przyszłyśmy tam y, z teatrem jeszcze pytając y, ludzi o ich miejsce, to to, co było uderzające, przede wszystkim obawiałyśmy się, że ci ludzie będą wściekli.
Mhm.
Ci ludzie nie, w ogóle nas nie przyjmą w żaden sposób, no bo co my z teatrem w
Hmm. Mhm. No tak.
Tak.
obliczu końca domów, tak.
Ich bezdomności poniekąd.
Okazało się, że nie, że po pierwsze zostałyśmy przyjęte bardzo ciepło, yy, bardzo sympatycznie przez wszystkich, a po drugie, że ludzie nie byli nie, byli nie tyle wściekli, co bezradnie rozżaleni.
Hmm. Hmm.
I przede wszystkim byli rozżaleni tym, że y, miasto traktuje ich w sposób y, jak, jak obywateli drugiej kategorii. Takie mieli, takie mieli poczucie.
Hmm.
Znaczy to nie jest tylko kwestia miasta, umówmy się, bo to jest szerszy, szerszy proces, szerszy, szerszy mechanizm i brak reakcji policji, brak reakcji Straży Miejskiej, wszystkich tych instytucji, od których oni by się spodziewali pomocy.
Tak, złożony problem też. Tak. Hmm.
W momencie, kiedy obok płoną domy, kiedy rozwalane są y, mieszkania, które są połączone z jeszcze zamieszkanymi mieszkaniami, więc siłą rzeczy, jako że to są takie właśnie domki dachami połączone, to yy, składa się to tak, składa się to jak domino.
Mhm. Mieszkają w Ale to jest szerszy proces, który obserwujemy nie tylko w Polsce, y, ale właściwie na całym świecie. Y, Wspomniałaś wcześniej o Coney Island z Nowego Jorku, no ale właściwie każde większe miasto boryka się z problemem i y, gentryfikacji, i rewitalizacji, która w praktyce, szczególnie w Polsce, polega na tym, że się wszystko rozpieprza i stawia się nowe szklane domy za milion milionów.
Tak. Tak.
E, czy ci ludzie, którzy, do których przyszliście, oprócz tego, że byli rozżaleni, tak jak powiedziałaś, mieli też jakąś taką, nie wiem, nadzieję, że jednak znajdą dla siebie miejsce, czy raczej byli pogodzeni z tym?
Że ten koniec świata może będzie początkiem czegoś nowego?
Tak.
Nie, nie, to jest żadnych początków, żadnych początków, tym bardziej, że to w większości są starsi ludzie.
Nie. Mhm.
W
Mhm.
Tak.
bardzo dużej mierze ludzie na emeryturze, dla których już nie będzie zmian, którzy chcieli po prostu tam w tamtym miejscu do,
Mhm. Tak.
Zostać. Mhm.
zostać, zostać i dożyć.
Tak.
I oni już nie widzą dla siebie nadziei. Wiele osób podczas przeprowadzki po prostu umarło.
Hmm.
No jest to szalenie smutna historia i nie da się <clears throat> niestety moim zdaniem właśnie powiedzieć tutaj czegoś pozytywnego na koniec, aczkolwiek twoja książka ma bohaterkę, która przechodzi bardzo ciekawą przemianę i jest to Zośka. Zośka Nadzieja, czy Nadzieja Zośka, bo <clears throat> to jest imię Zosi, którego używa albo nie, w zależności od tego, jakby jak, jak, jak się czuje. I Zosia ma depresję zwyczajną, której nie chce się przyznać, albo też której nie nazywa, której się nie nazywa, ale potem ta depresja staje się właśnie już czymś, co ma etykietkę, potem Zosia jest leczona, przechodzi, to jest bardzo ciekawe, jak też w tym poemacie prozą opisane, w jaki sposób Zosia się leczy z depresji i na sam koniec odstawia leki i mówi, że ona jakby nie chce się tak wytłumiać, że ona chce tak poczuć i wziąć to i z tym żyć. I, i też dużo jest kotów w twojej książce, różnego rodzaju kotów metaforycznych i kotów prawdziwych, więc to, że Joanna Bator napisała ci blerba, jest bardzo a propos, bo koty są też ważne w ciemno prawie noc i kociary.
Tak.
Tutaj też są takie kociary trochę.
Tak, tak.
Natomiast mam wrażenie, że twoja książka w ogóle jest trochę jak kot Schrödingera, który, o którym nie wiesz, czy jest, czy go nie ma. Czy będzie ten koniec świata, czy go nie będzie. Czy ten świat właśnie jest, jest czy już przeminął, czy wszyscy umrzemy albo umarliśmy, czy, czy jakoś się z tego e, wszystkiego wykaraskamy.
Czyli będziemy mieć siedem żyć jak kot.
<laughs> Więc, więc ta Zośka Nadzieja jest taką postacią, która, e, która mnie bardzo w tej książce przejęła, bo, bo ją się te starsze panie właśnie, które już może nie mają nadziei na lepszy świat, opiekują, dają jej nadzieję właśnie, tak, dają jej siłę do życia, żeby ona jakoś e, trwała, tak, żeby ona to życie jednak kochała. I e, dlatego wydaje mi się, że ta książka nie ma tak jednoznacznie melancholijnego wydźwięku. Aczkolwiek też my tak o niej mówimy, jakby ona była jakby tylko i wyłącznie właśnie liryczna, że ja tak o niej mówię, ale tu jest dużo bardzo poczucia humoru, śmiesznych rzeczy, to jest ważne.
Tak, śmiesznych rzeczy to ważne, tak.
I, i też bardzo takich trafnych uwag
Jak to przy potopie.
Jak to przy potopie.
satyrycznych, społecznych, jak na przykład ulubiony mój refren powtarzający się o tym, że jak przyjedzie telewizja albo generalnie pan reporter czy reporterka z Warszawy do, do takiego miejsca jak Pekin, to, to zobaczy właśnie starą babę gderającą o końcu świata z jakimś wylniałym kotem, pijaków, tak, i, i ruiny i tyle, nie? Żeby było malowniczo.
Tak zwany reportaż społeczny w Sepi po dwudziestej drugiej.
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie. A, a żadnego jakby, nie ma żadnego realnego spotkania i to jest prawda.
To, to jest, bo to jest wzięte z rzeczywistości, bo to są
To tylko literatura może wybronić taką historię czyjąś, jak się okazuje.
to są opowieści autentyczne, kiedy wmontowywali panie, które opowiadały mi o swoich losach pomiędzy pijaków a ścieki, wypadały przez to niewiarygodnie.
Hmm.
Tak.
A co do, co do nadziei tego, czy się wykaraskamy, no ja akurat uważam, że przekroczyliśmy już punkt bez powrotu.
Tak.
Natomiast to, co, dlaczego jest tu Zośka nadzieja, bo to jest też o tym, co w takiej sytuacji moim zdaniem można robić.
Tak. Robić.
Hmm.
Tak. No, bardzo mi się to podobało, bo jest to właśnie mm, opowieść o no, wzięciu odpowiedzialności, tak? I nie wyparciu się tego, że, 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 że rzeczywiście, jak mówiłaś, przekroczyliśmy punkt bez powrotu, że nie, oszuk- że nie możemy się oszukiwać, tak?
Tak. Mhm.
I że musimy to po prostu przeżyć.
Tak, a pomimo tego świat, który się rozpada, jest piękny i warto byłoby pożyć jeszcze przez chwilę.
Tak, tak.
To jest też tak, że w tych dyskusjach na temat zmiany świata, ale też takiej zwykłej deweloperki, czyli konkretach, zazwyczaj pojawia się takie sformułowanie, no tak już jest, no tak już ten świat jest urządzony, że kapitał zawsze zwycięży, przyjdą duzi, zjedzą małych, ale w twojej książce mam wrażenie, że tak jak powiedziałaś wcześniej, to jest pewnego rodzaju, może nie mm, takie przygotowanie do tego, że tak już właśnie musi być, tylko pewnego rodzaju też pożegnanie się z tym, co było. A to kojarzy mi się z szacunkiem, który, którego bardzo często brak przy tego typu zmianach.
Wiesz, ale ci ludzie, którzy właśnie przyszli, żeby zaorać betonem i zrobić betonowy potop w Pekinie, to są też ludzie, czy też tacy powiedzmy ludzie już z dużej litery, którzy doprowadzili ten świat na kraniec zagłady, tak? Żarłoczni kapitaliści, którzy zniszczyli nam przyrodę, klimat, e, którym zależy tylko na zysku i doraźnych dochodach, tak?
Tak.
I generalnie ta książka, która właśnie opowiada o małych kłopotach niby Pekinu, tak? I i o tym, jak ulepszyć kapitalizm, może żeby tak się nie działo, jest książką o tym, że już się za bardzo spieprzyło, <laughs> tak?
Hmm.
I że i to wszystko, co ładne, delikatne i bezbronne i, i właśnie nie, nie z betonu i stali zostało skazane na zagładę. No i właśnie jedyne, co możemy robić, to jeszcze zobaczyć te wszystkie miejsca, które są piękne, pogłaskać koty, porozmawiać i zapłakać nad tym i i napisać taką trochę elegię, bo to, to jest taka elegia.
Tak, to jest, to jest elegia. Co do pięk- piękna, to To, to, to jest piękno nieoczywiste, umówmy się,
Hmm.
Tak.
nie każdy widzi piękno w małym domku, który posklecany jest z desek i zatracił częściowo kąty proste, obrośniętym zielenią. Natomiast to, że to, o czym mówimy cały czas teraz, że zbliża się koniec, to wczoraj bardzo wyraźnie odczułam, wychodząc wieczorem na spotkanie, przechodząc koło takiej strasznej budowy, która pracowała o godzinie dwudziestej pierwszej, cały czas tam się coś działo, rusz, rusz, ruszały
Tak. Mhm.
Hmm.
się dźwigi i przy tym wszystkim wyglądało to w ogóle jak budowa wieży Saurona, wieży Babel, no to, to takie to było jeszcze, mgła była straszna, wszystko to było takie apokaliptyczne, tak stanęłam na dole.
Hmm.
Koniec był gdzieś bardzo, bardzo wysoko, znaczy wierzchołek.
Tak.
I do tego wszystkiego był jeszcze taki monotonny łomot stempli w takich interwałach i myślę, że nikt nie wymyśliłby tak dobrej muzyki do takiego futurystycznego, potwornego filmu, jak ta, która się dzieje na żywo.
Tak. Tak, dystopijnego, tak.
I nad tym wszystkim jeszcze w tej mgle wszedł, wzeszedł taki upiorny księżyc. Myślę, kurde, księżyc nawet w Warszawie i no to już, to już jest koniec, koniec czasów naprawdę, ale się okazało, że to był neon P Z U w tej mgle.
<laughs> Ale poczucie humoru może nas trochę uratować rzeczywiście, tak jak w twojej książce po prostu masz takie uff, rzeczywiście, że, że ten dystans i, e, i rzeczywiście jakiś śmiech może, wspólny śmiech szczególnie może nas e, trochę egzorcyzmować wręcz z tego, bo, bo to jest e, jakiś rodzaj rytuału czasem.
No to jest jedyne, co pozostaje. No nic innego nam nie pozostaje, a poza tym śmiech to były też, to też z rzeczywistości, bo przez ostatnie kilkanaście lat chyba nie naśmiałam się tyle, co naśmiałam się z paniami, yy, starszymi paniami, które opowiadały mi, to były panie akurat z Oksywia, ale też jednej, z jednej z najstarszych yy, dzielnic Gdyni, yy, które, których opowieści też znalazły się w tej książce, bo to nie są tylko opowieści yy, osób z Pekinu, ale też yy, z tych trzech dzielnic, w których yy, zaczynała się Gdynia.
Tak. Mhm. Tak. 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 Mhm.
Mhm.
No właśnie, te opowieści, e, czyli takie historie oralne, tak, które e, jakby nie przetrwają, jeśli nie zostaną wysłuchane, po pierwsze, jeśli nie da się głosu tym, tym osobom, a po drugie, jeśli właśnie nie zostaną spisane.
Tak.
Co ty zrobiłaś, więc to są rzeczy ocalone przed potopem.
Tak, to są rzeczy ocalone przed potopem.
I za to ci dziękujemy.
Bardzo dziękujemy i ja bym bardzo chciała e, pojechać jeszcze do resztek Pekinu chociaż. Zachęciłaś mnie do tego, mam nadzieję, że uda mi się to jak najszybciej zrobić. A ta książka jest świetna i jeśli nie będziemy mieć nawet szansy poznać tego małego świata, który się skończył, to może będziemy mieć szansę przejąć się tym dużym, tym, w którym żyjemy, naszą planetą e, i się nią zachwycać i cieszyć, dopóki jeszcze możemy, a może jeszcze nawet próbować ją ratować, mimo że to jest na marne, ale pamiętajmy, że Syzyf wtaczał mimo wszystko <laughs> ten kamień pod górę.
On chyba jeszcze go wtacza.
I jeszcze go wtacza, więc wtaczajmy.
Może ktoś mu powie, że to autobus.
<laughs> A i czytajmy Salcie Hałas, Potop, poemat przewlekły o końcu świata, poemat prozą. Bardzo polecamy.
Dziękujemy ci bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy, że do nas wpadłaś na nasze pielesze, <laughs> które też trochę są jak taki krzywy domek, mam wrażenie.
Dziękuję, że zostałam zaproszona.
Dobrze. Gdzie te koty poszły, no. Tak by pasowało.
Girls, I want girls and whiskey. Girls and whiskey, fun. I want fun and party. Fun and party. They tell me, boy, you're never having fun. They never let me go. Let's go. I rather like to trash and burn, cause I just want sex, sex, fucking roll, girl. I want girls and whiskey. Girls and whiskey, fun. I want fun and party. Fun and party. They say I'm never gonna be a man, cause I look like a whore. Fuck you! Don't ever tell me what I have to be, cause I just want sex, sex, fucking roll, girls. I want girls and whiskey. Girls and whiskey, fun. I want fun and party. Fun.